Witam serdecznie na kanale Przyroda JP. Kilka dni temu pan Artur z kultowego programu 1 z 10 został bezapelacyjnie ogłoszony geniuszem na skalę kraju i bożyszczem teleturnieju po swoim znakomitym występie, w którym zdobył maksimum punktów. Nie mogłem więc przejść obok jego niebywałego sukcesu obojętnie i w dzisiejszym odcinku przedstawię Wam analizę wszystkich jego pytań z dziedzin przyrodniczych. Zapraszam do oglądania.
Morze Liguryjskie jest częścią którego większego akwenu?
Morza Śródziemnego.
Co ciekawe, stanowi ono zaledwie 0,03% całego Morza Śródziemnego, więc nie jest jakimś znaczącym punktem na mapie, ale nie dla pana Artura.
Większość tlenków niemetali tworzy z wodą kwasy, zasady czy sole?
Kwasy.
Bez wątpienia, tlenki kwasowe tworzą w większości niemetale z grup od 14 do 17 i właśnie to one tworzą kwasy w połączeniu z wodą.
Zoologia. Charakterystyczny dźwięk koników polnych wytwarzają samce czy samice tego owada?
Samce.
Co więcej, jest to forma odgłosów godowych na popis przed samicami, a charakterystyczne cykanie pojawia się na skutek pocierania o siebie nogi lub pokrywy skrzydeł, a ich utwór składa się z krótkich fraz trwających od 2 do 3 sekund.
Ile szczytów górskich ma wysokość większą niż 8000 metrów nad poziom morza?
Jest ich 14.
10 w Himalajach, 4 w Karakorum. W Himalajach najwyższy z tego grona jest bez zaskoczenia Mount Everest, a w Karakorum K2.
Jaki kolor ma kawior ryb jesiotrowatych?
Jest czarny.
Kawior ryb jesiotrowatych ma czarną barwę, a łososiowatych czerwoną. Istnieje również kawior biały. Nie pochodzi on jednak od ryb, lecz od ślimaków.
Dania i napoje. Z której części rośliny otrzymywana jest gałka muszkatołowa?
To jest z owoców rośliny.
Z owocu, z nasiona, tak, z jądra nasiennego.
Dla ciekawskich pełna nazwa tej rośliny to muszkatołowiec korzenny, a przyprawę otrzymuje się w efekcie wysuszenia tych nasion.
Astronomia. Europa, Io, Ganimedes i Kalisto to odkryte przez Galileusza księżyce której planety?
Jowisza.
Co warto dodać, są to jedyne księżyce odkryte przez niego.
Czy fotosynteza w roślinach może zachodzić bez udziału energii świetlnej?
Nie może.
Jest to prawda. Istnieje co prawda etap fotosyntezy, tak zwana faza ciemna, albo cykl Calvina, albo cykl Calvina-Bensona, albo która zachodzi bez udziału światła, jednak nie może ona zajść bez wcześniejszego zaistnienia fazy jasnej, która zachodzi z udziałem światła.
Dość.
I to są wszystkie pytania, jakie mogłem panu zadać.
Na dzisiaj to już wszystko. Do zobaczenia!